Angels Toruń odnieśli kolejne zwycięstwo w grupie północno-zachodniej drugiej ligi futbolu amerykańskiego. Anioły po bardzo zaciętym meczu pokonały przed własną publicznością Seahawks Sopot 30-27. Decydujące przyłożenie zdobył 6 sekund przed końcem spotkania Bartosz Mróz.
6 seconds either way, we either win or lose.
6 sekund decydowało o tym, czy wygramy, czy przegramy.
I mean, it was just an unbelievable game to be at.
To był niesamowity mecz. Początek meczu należał do gości, którzy prowadzili po pierwszej kwarcie 13-0. W kolejnych minutach inicjatywę na boisku przejęli gospodarze. Torunianie najpierw zniwelowali stratę, a po brawurowej akcji Pawła Henicza wyszli na trzypunktowe prowadzenie. Po chwili przyłożeniem odpowiedzieli Sopocianie. Losy meczu rozstrzygnął Bartosz Mróz i Jakub Mazan, dając Aniołom zwycięstwo 30-27.